Puszczaj! Nie! Co to? <laughs> Hej, mały. Co tutaj robisz?
Mieliście szczęście, ciuchy! Prawie was zmordziliśmy.
Mówi się zamordować.
To jego słowa. Nie ma co być tak pediatrycznym.
Szmak.
Byśmy zabili wszystkich, ale nie ciebie, panie wielkie słowa. Nie. Lady H chce cię ale nie za bardzo.
Więc wasza misja to porażka. Sromotna. Peterze Quillu, ci niewydarzeni łowcy twierdzą, że Lady Hellbender wynajęła ich, by nas zabili.
Hej, nie jesteśmy ciamajdami. Należymy teraz do ligi.
Sam mówiłeś, że będzie nas ścigać na koniec wszechświata.
Liczyłem, że wyślę potwora, a nie tych dwóch.
Zmordzilibyśmy was. Ale spokojnie, to tylko początek.
Słyszałeś, Peterze Quillu? Dobra wieść.
Tak, rewelacyjna, Drax.
Nie posiedzimy długo w tej klatce. O nie.
Miło, że wreszcie się pojawiłaś.
Przyjaciele nadpiszą już zaraz.
Byłoby jeszcze milej, gdybyś w ogóle mnie nie opuszczała.
Bardzo zaraz.
Nie opuściłam.
I pożałujecie, że was nie zabili.
W jednej chwili świetnie się bawiliśmy, a po chwili...
Zamilczeć.
Chwila, użyłaś mnie jako przynęty? Ha! Cóż, twój plan wypalił. Nawet za bardzo, skoro jesteśmy w kiciu.
Tkwimy w więzieniach, które sami tworzymy, Peter.
Hej, to wielki błąd! Jestem niewinny! Cosmo? Jesteś tam? Cosmo!
Myślisz, że Lady H nas stąd wyciągnie?
Halo? Cosmo?
Myślę, że coś wyciągnie.
Muszę skorzystać z toalety.
Jestem Groot.
Te, łapy precz od niego!
Ała, ten szkodnik mnie podrapał.
To jest początek. Zamorduję cię.
Hej, ekipo, nie spodziewałem się was.
Ciumaj, flardzie.
Flardzie?
Tak, brudożujny flart.
Stul pyski właśnie tam.
No przestań, stary, o co ci chodzi?
O ciebie, przez ciebie odeszliśmy.
Jestem Groot.
Tak, ty też. Przestań z nim gadać.
Rocket, brachu, no co ty, szło nam przecież świetnie. Jesteście lepsi niż jacyś łowcy nagród.
Prych.
Co mówisz?
Powiedziałem prych.
Nie mówi się prych, tylko się prycha.
O, teraz czepisz się, że źle wyrażam siebie. Wiesz co? Straszny jest z ciebie hał.
Jestem Groot.
Rocket, ej!
Hał, trzeba było hałcie zahałczeć dawno.
Jestem Groot.
My hałczemy.
Ty nie! Ho, ho, ho!
Co? Ty hałty stroisz? Mówiłem ci bazylion razy, nie jestem hałdnym zwierzęciem.
Co ty tam hałczysz?
Tylko...
Jestem Groot.
Co to za czarostwo?
Gdzie jesteśmy?
Wyjście dalej są w Nowhere.
Cosmo! Jak się masz, stary? Chcieliśmy...
Strażnicy Galaktyków, powiecie Cosmo, czemu wy włamali się do kory Kontinuum? Albo Cosmo za chwilę wam tu gorszy gulag wyczaruje.
Włamali się do...
Ty nie próbuj dawać Cosmo żarcia kota, Pieterze Quillu. Wydzielacie z brat krwi. Odwracacie uwagę, żeby wredny szop i myślące drzewo mogli używać kory Kontinuum. Pewno z powoda egoizmu. Cosmo także wie, że strażnik galaktyków ma namierzacz nowy na statku.
Zaraz, zaraz. My nie jesteśmy od nich.
Ja, typowe.
Zatem wredny szop to nie strażnik galaktyków?
Jego pytaj, on odszedł.
Tak, no i co z tego? Żujowy z ciebie przywódca.
Ja jestem żujowy, ty nas wkopałeś w to gówno.
Jestem Groot. Jestem Groot.
Strażnicy Galaktyk byli na skale Nowej.
Szukaliśmy centurionki, żeby spłacić grzywnę. A co?
Bardzo dziwne przekazy krążą po galaktyce. Zupełnie jak króliki wiosną. Cosmo posłał wiele zespołów śledczych, nie wrócili. Ale Skala Nowy przesyła teraz sygnał. Strażniki Galaktyki niech mówią, co widzieli.
Korpus Nowa walczył ze sobą.
Jestem Groot.
Tak jakby się szaleju najedli albo...
Wstąpili do sekty.
No, ten rytuał z kapłanem? Wciąż gadali o obietnicy.
W tej chwili, sir.
Bractwo Drapieżnych. Sekta Strefy Ujemnej. Powszechny Kościół Prawdy.
Ej, stop! To oni. Ten dziadek, co z nimi jest, wybuchł mu statek na Halas Hope.
Wielki unifikator Raker, przywódca powszechnego Kościoła Prawdy. Cosmo coś teraz świta. Stara sekta, potężna w czasie wojny galaktycznej, ale teraz już nie.
Mówiłeś, że skała przesłała sygnał. A jeśli ich religia ma coś...
Niet. Powszechny Kościół Prawdy przepadł ze Złotym Bogiem.
Chcemy zbadać Halas Hope dla ciebie.
Jestem Groot.
Co?
Twoje zespoły nie wróciły, tak? Jestem pewien, że brakuje ci ludzi, a my też chcemy się dowiedzieć, co się stało.
Chcemy?
Więc zbadamy to dla ciebie.
Zawsze masz haczyk, Peterze Quill. I to nie taki z mięskiem.
Piłka.
Co zatem Strażnicy Galaktyk chcą w zamian?
Proste. Wycofaj zarzuty. Powiedz korpusowi, żeby Wszechumysł darował karę. Wtedy polecimy.
To wcale nie jest tak łatwo.
Potrzebujesz nas, pieseczku.
Nas.
Na razie. Chyba że polecą inne głupki.
W Związku Radzieckim Cosmo nie wierzyłby kapitalistycznej świni. Ale to nie jest mateczka. I Cosmo wie, co to jest depozyt. Wasz statek zostaje w Nowhere.
Co?
Weźmiesz nasz statek?
Mój.
Jak znajdziemy Halas Hope?
Zapytaj Szopa. Chodźcie, esencja na czas!